Przegraliśmy kolejny mecz jedną bramką. Znowu zdarzył się jeden drobny błąd. Tracimy bramkę po rzucie karnym. Karny był oczywiście zupełnie zasłużony. My jedynie mamy do siebie pretensje o to, że mieliśmy dzisiaj w przeciwieństwie do dwóch pierwszych moich tutaj meczów sporo sytuacji, które powinniśmy zamienić na bramkę. No, jak nie będziemy strzelać bramek, to nie będziemy wygrywać tych spotkań. Robi się coraz bardziej nieprzyjemnie w tej tabeli. Dzisiaj to było bardzo widać. W pierwszych 20 minutach zespół wyszedł jakiś taki bardzo wystraszony. Potem z upływem czasu było coraz lepiej, a tak naprawdę najlepiej zaczęli grać po stracie bramki, o ile nie można się doczepić do takiej gry w defensywie całego zespołu, gdzie trzeba tutaj pochwalić bardzo bramkarza. Mogę za pierwszą połowę, bo wybronił parę takich naprawdę trudnych sytuacji. O tyle, no, oddaliśmy dzisiaj w drugiej połowie bardzo dużo strzałów. Byliśmy bardzo dużo razy w polu karnym, tylko jest jeden problem. My strzelamy obok bramki. Żeby strzelić bramkę, to trzeba trafić w bramkę i dać możliwość bramkarzowi się pomylić. No niestety tego brakuje. Mam nadzieję, że ten element też będzie coraz lepszy z naszej strony, bo w końcu ta karta się musi odwrócić i Jastrzębie musi w końcu wygrać mecz. <clears throat> Ja chłopakom w szatni powiedziałem, że no nie możemy mieć pretensji o to, że oni nie walczą, bo znowu dzisiaj zostawili serce, dużo biegali, realizowali nasze założenia. My co w każdym meczu gramy troszeczkę innym ustawieniu, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że dzisiaj musimy pracować pod przeciwnika. Nie jesteśmy tak silni w tej lidze, żeby się nami mieli przejmować. Musimy się przejmować tym, jak przeciwnik gra, dlatego <clears throat> bardzo mieszamy tym ustawieniem. No i to jest znowu trzeci mecz, gdzie no, troszeczkę brakło, o ile w dwóch poprzednich no, straciliśmy bramki w doliczonym czasie gry, tu tracimy z rzutu karnego i to też boli, no to po prostu boli, ale jak powiedziałem wcześniej, no nie mamy pretensji, bo to był rzut karny. Ja mimo wszystko bardzo dziękuję również kibicom, którzy nas dopingują w każdym meczu, mimo tego, że Jastrzębie jest w takim miejscu, jakim jest. W dalszym ciągu proszę o cierpliwość, bo to jest młody zespół i oni będą grali coraz lepiej. Natomiast no, ta druga liga jest bardzo mocna i to weryfikują co tydzień ten zespół. Ale z każdym tygodniem powinno być lepiej. Dziękuję.
Jastrzębie-Zdrój. Tu bije piłkarskie serce.